Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na dwudziestego siódmego. Co w trawie piszczy. Wszystkiego dobrego dla osób urodzonych dwudziestego siódmego. Robimy karty na dwudziestego siódmego, bo dwudziestego siódmego to może coś dobrego przyjdzie. Zobaczymy, moi drodzy. Karty na dwudziestego siódmego. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Jaka wasza rola jutro? Zdrowie. Cóż wy macie w głowie? Patrzcie, mi się ta karta. O, tak miało być. Miłość. Wiadomość z góry. No i lubię tę kartę wyrocznie położyć. Hmm. Jakaś wskazówka dla was, rada. A już mi jedna wypadła. Dobra, weźmy te dwie, bo dwie wypadły. Zobaczmy pracę jutro. No, szanse się pojawiają, moi drodzy. Wychodzicie może z jakichś problemów, no i pojawiają się szanse przy pracy. Może macie szansę na większe pieniądze, na awans. Niektórzy mogą mieć w ogóle szansę na pracę. Ci, którzy pracy nie mają, może przyjść szansa na pracę. Ci, którzy pracy nie mają, karty pokazują, że chcieliby dobrze trafić, mieli duży wybór. Dla niektórych może być jutro, słuchajcie, jakaś rozmowa, może idziecie do nowej pracy, chociaż nie wydaje mi się. Raczej karty pokazują, że szansa na coś fajnego, na nowe początki, może na większe pieniądze, na lepsze stanowisko. Bardzo dobre karty, powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o pracę. E, może, nie wiem, coś dostaniecie w tej pracy więcej, e, ktoś Wam coś zaoferuje jutro. Mm. No ale to by miało, wiecie co, coś wspólnego z jakimiś nowymi, fajnymi początkami, z większymi pieniędzmi. Czyli niektórzy na pewno będą mieli fajną szansę. Co przy domu? Porażka. Czemu? Co niektórzy będą w jakiejś przykrości? Może być, mieć to związek z jakąś osobą, z jakimiś finansami, z przykrością. Te karty pokazują. Jutro takie pomniejszenie. Wiecie, jak widzę tą kartę u siebie na przykład, nie? W takim jakimś... Jak sobie kładłam karty na każdy dzień, pamiętam, to karta mi zawsze mówiła, że będę mieć taki smutny dzień. Taki będzie mi przykro z jakiegoś powodu, ale to jest tylko chwilowe. I dosłownie ta karta dla mnie tak pojedynczo zawsze oznacza, że to tylko taki moment w życiu, kiedy poczułam, czy poczułem się w przykrości, ktoś pomniejszył moją wartość przy domu. Może tutaj chodzić o jakieś sytuacje finansowe, ktoś komuś coś zarzuci na przykład, jeżeli chodzi o pieniądze, o finanse.
To będzie trwało tak naprawdę tylko jeden dzień, bo wy odnajdziecie drogę tutaj i zawalczycie. Natomiast jutro tak jakby ktoś wam miał zrobić przy domu przykrość. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Hmm, tak jakby miała, wiecie, jakaś tajemnica wyjdzie na jaw moim zdaniem. Może być przy dziecku. No. Ho. Może być taka sytuacja, że nie zwróciliście uwagi. Coś dziecku nie poszło na przykład. Mm, albo w jakiejś na przykład relacji byliście, znajomości, coś, coś jakby karty pokazują, że odwróciliście się od tego. Albo tutaj od spraw dziecka, bo przy dziecku pokazuje się, że dziecko zmieniło zdanie w pewnym momencie, coś się wydarzyło i wy tak jakby nie zwróciliście za bardzo przy tym uwagi, na to uwagę, więc teraz jakby wychodzi na jaw jakaś tajemnica, coś o czym nie wiedzieliście i wcale nie musi to być Bóg wie jakie złe, broń Boże, może akurat coś dobrego wyjdzie, słuchajcie. Natomiast może być też tutaj taka sytuacja, że odwróciliście się wcześniej od kogoś i jutro przyjdą do was jakieś informacje, coś zostaje jakby odkryte. Jaki rezultat dnia? Mm, to tak jakbyście mieli, zamykając oczy wieczorem, słuchajcie, pomyśleć o tym, no, że muszę zacząć działać, że muszę zacząć, nie wiem, tworzyć, działać w swoim życiu. W szczególności jeżeli chodzi o jakąś propozycję przy pracy, no to karty pokazują, że no trzeba się będzie wziąć za działanie. Taki rezultat dnia, takie myślenie jest u was. A jaka jutro wasza rola? No, powinniście tak naprawdę świętować. Może przyjdzie, słuchajcie, na płaszczyźnie domu porażka, ale na płaszczyźnie pracy coś dobrego. Jaka wasza rola? Cieszyć się, świętować. Dlaczego? Bo decyzje zostały jakieś podjęte. No, mogą one odnosić się do współpracy, ale czekajcie moment. Hmm. Hmm. Jaka wasza rola? Świętować. Może być taka sytuacja, hmm, że nie wiem, dostaniecie jakąś informację. Te karty mi pokazują też jakby bardzo często ślub. Hmm, świętować, cieszyć się, że ktoś was zaprosił na ślub, że idziecie na ślub. Jaka wasza rola jutro? Cieszyć się czyimś szczęściem, że ktoś, nie wiem, bierze ślub, że ktoś podjął taką decyzję. Taka wasza rola. Co w zdrowiu? Zobaczmy. Hmm, o Boże. Na pewno ta karta mówi o tym, że trzeba by było liczyć się z jakimś zabiegiem, tak? Że coś będzie trzeba zrobić, jeżeli chodzi o, nie wiem, wcale nie znaczy, że to są jakieś poważne rzeczy. Ta karta zawsze mówi, że trzeba by było udać się do jakiegoś lekarza i porozmawiać ewentualnie o jakimś zabiegu. To mogą być, wiecie, zabiegi stomatologiczne, Nie wiem, nawet upiększające, mm, jakieś takie sytuacje rehabilitacyjne też są tutaj, ale mm, to tak jakby najpierw trzeba wykonać jakiś zabieg, żeby była rehabilitacja. To tak jakby jest połączone tutaj razem. Natomiast chyba będzie trzeba się co niektórym zastanowić nad jakimś zabiegiem, tak? I wcale nie musi być to, wiecie, że ktoś macie przeszczep nerki czy cokolwiek, ale no te karty pokazują, że coś by trzeba było e, pomyśleć w tej sprawie. Mm, bo to jest jakby nieuniknione moim zdaniem, że czas się za to wziąć albo coś w tym stylu. Co wy macie w głowie? Coś was kusi, ale wy nie wiecie, czy to jest dla was. Ha. Uważacie, że to jest jakby sytuacja przegrana i nie macie prawa, jakby już o tym, nie powinniście o tym myśleć. Ale z drugiej strony karty pokazują, że was kusi. Może być tak, że was kusi ktoś z przeszłości, tak? Gdzie już jakby może w jakiś sposób oceniliście tą osobę i tak dalej. Tu jest, kurczę, w głowie macie tak jakby was ktoś, kusiła was jakaś sytuacja albo jakaś osoba. Co w miłości? Czekacie, aż się zadzieje, moim zdaniem, coś fajnego. Jak jesteście w związku, to karty pokazują, że coś wam brakuje w tej relacji, w tym związku i chcecie, żeby się, nie wiem, coś zadziało, czekacie z cierpliwością. Natomiast co niektórzy czekają na jakiś kontakt, na jakiś odzew. Mm, macie nadzieję, że może tutaj jeszcze ktoś się odezwie, czy coś się takiego, wiecie, między wami wydarzy. Jaka wiadomość z góry dla was? Ta wiadomość z góry jest taka, żeby puścić to, co wam nie leży właśnie, bo karty pokazują tak. Ty w to nie wierzysz i tego nie chcesz, ale w jakiś sposób trzymasz jeszcze to w sercu, czy masz jeszcze jakby jakieś nadzieje. Te karty mówią w ten sposób, że jeżeli nie wierzysz, to to puść. No wiadomo, jak puścicie, jak jest dla was, to wróci, jak nie, no to przepadło. Natomiast te karty mówią, że to, że się czegoś trzymacie, co uważacie, że wam tak naprawdę co już nie da się tam nic zrobić, co wam nie służy. Trzymacie się tego w jakiś sposób, chociaż to oce- oceniliście. I karty mówią, że dopóki tego nie puścisz tak naprawdę wolno, to ten stan może bardzo długo trwać. Natomiast w momencie, kiedy to puścicie tak jakby, to karty mówią, że możesz się zdziwić, bo wtedy przyjdzie dopiero, mm, może się okazać, że to jest dla ciebie lub przyjdzie dopiero wtedy ta propozycja, na którą gdzieś tam w środku czekasz tak naprawdę.
Jakie wyrocznie dla Was zobaczmy, bo mi tu wypadły dwie. Karta perspektywy. Patrząc na wszystko z boku, zawsze dojrzysz prawdę, nawet jeśli była ukryta. Karta płomiennej gwiazdy. Nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych. Możesz wszystko. I tyle na dwudziestego siódmego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia.